W dzisiejszym odcinku nie będę nic jadł przez najbliższe dziesięć dni.
To nie będziesz głodny?
Tak aktualnie wyglądam i ważę siedemdziesiąt pięć kilo. To było najcięższe wyzwanie w całym moim życiu. Pod żadnym pozorem nie próbujcie tego powtarzać. A jeśli mi się nie uda i przerwę wyzwanie, czeka mnie kara, którą wymyślili chłopaki. Jeśli w przeciągu dziesięciu dni złamię się i zjem jakiś posiłek, to przegrywam. I chłopaki przygotowali dla mnie karę. Ale jeszcze nie wiem, co to jest za kara.
Twoją karą, jeżeli zjesz cokolwiek przez ten dzień, <laughs> będziesz musiał powiększyć sobie usta.
No.
<laughs> Nie wytrzymam, no.
Jezus Maria.
Będziesz wyglądał... <laughs>
Dobra, moi kochani, to jest ostatni gryzek i przez następne dziesięć dni nie będę nic jadł. Za dziesięć dni o siedemnastej trzydzieści dopiero mogę jeść.
siedemnasta trzydzieści.
siedemnasta trzydzieści, siedemnasta trzydzieści.
siedemnasta trzydzieści.
Zasady są takie, że przez następne dziesięć dni mogę pić tylko i wyłącznie wodę. To jest moje śniadanie, obiad, kolacja. <laughs> Sam to napisałem. Miałem już okres, w którym nie jadłem przez pięć dni. Nie spodziewałem się po prostu, że tak szybko będę głodny i zmęczony, więc myślę, że na pewno duży wpływ na to miał ten burger, który zjadłem. Myślę, że to nie była dobra decyzja, żeby jeść tak duży, tłusty posiłek jako ostatni. No ale dobra, dzisiaj mam dwa egzaminy na studia, więc muszę się pójść przygotować do nich. Już przed nagrywaniem tego filmu zastanawiałem się, jak podejść do tego wyzwania z głową. Pomogła mi w tym Aria, czyli sztuczna inteligencja wbudowana w przeglądarkę Opera. Podawała mi jak na tacy rozwinięcia tematów i nie musiałem przedzierać się przez setki stron internetowych i reklam. I dzięki Arii wiedziałem, jakie kroki podjąć, żeby przygotować się na mój dziesięciodniowy post. Na przykład konsultację z lekarzem, który doradził mi zrobienie szczegółowych badań mojego ciała, stopniowe ograniczenie jedzenia, zapewnienie odpowiedniego nawodnienia. To dobrze, bo moje posiłki głównie składają się z wody, a po takim researchu od razu poczułem się pewniej. Dzięki, Aria! Dodatkowo nowa funkcja łączenia kart w wyspy pomaga zaoszczędzić mnóstwo miejsca na pasku kart, łącząc je tematycznie i podkreślając innym kolorem. Na przykład dzięki temu mogłem grupować strony z informacjami o głodówce, a pasek boczny daje wygodny dostęp do najważniejszych komunikatorów jak WhatsApp, Messenger, Instagram, TikTok czy odtwarzaczy, dzięki czemu nie muszę już więcej tracić czasu na wpisywanie tego w przeglądarkę. A jeśli kochasz filmy tak jak ja, to na pewno spodoba Ci się tryb Lucid, który zwiększa przejrzystość wideo, wyostrzając obraz i dodając do niego więcej szczegółów, co możecie też stopniować. A jeśli potrzebujecie zrzutu ekranu, wystarczy kliknąć w ikonkę aparatu i zapisać obraz na dysku. I dlatego właśnie przerzuciłem się na przeglądarkę Opera. Wam też to serdecznie polecam. Pobierz przeglądarkę Opera z linku w opisie. Ach, dobra, moi kochani, jadę właśnie na egzamin. Muszę wam tylko powiedzieć, że strasznie się wszystkim irytuję. Mój poziom tej irytacji cały czas wzrasta. Mam nadzieję tylko, że mi to za jakiś czas minie. Dzień dobry. O, dziękuję bardzo.
Zostałem poczęstowany jabłuszkiem, bo jest strajk rolników. Co ja z tym jabłuszkiem zrobię? Minęły dokładnie dwadzieścia sześć godzin od mojego ostatniego posiłku. Schudłem pół kilograma, więc nie jest najgorzej. Na ten moment wypiłem cztery i pół litra wody. mister Beast w swoim odcinku, gdy nie jadł przez trzydzieści dni, miał możliwość wyrzucenia całego jedzenia ze swojego domu, ale ja niestety nie mieszkam sam i nie mam takiej <laughs> możliwości. Cała moja lodówka jest po brzegi zapełniona. Tutaj mamy jakieś kiełbaski, tutaj jakaś sałateczka, tutaj jakieś mięsko, soczek, którego też nie mogę pić, bo jestem tylko i wyłącznie na wodzie. Właśnie wstałem, jest dziewiąta trzydzieści, nie jem nic od czterdziestu godzin i uwaga, głód z wczorajszego dnia zniknął. Moi kochani, muszę uciekać z chaty, muszę wyjść z domu po prostu, bo wszyscy u mnie w domu jedzą. Śniadanko akurat ja mam, ja mam swoje śniadanko. Jest siedemnasta trzydzieści i właśnie się zważyłem. Kitkuś, nagrywam teraz, wiesz? Także e, ważyłem się przed chwilą, siedemdziesiąt dwa przecinek dziewięć kilograma, to jest moja waga na ten moment, czyli od początku tego wyzwania. Schudłem z siedemdziesięciu pięciu na siedemdziesiąt trzy kilo. Dobra, moi drodzy, teraz idę. Idę do mojego brata obejrzeć finał w Counter-Strike'a. No, ciekawe, co dla mnie przygotował.
O, Danielek.
<laughs>
Akurat na obiad zdążyłeś, pewnie głodny jesteś.
Nie ma szans, nic nie zjem. Nie ma opcji. <laughs> Nie, ogórkową też. Nie no, Ewuniu, naprawdę dziękuję, ale głodówkę mam dziesięciodniową.
Ze śmietanką.
Uwielbiam śmietankę, ale <laughs> dziękuję.
Nikt się nie dowie. Wyłącz kamerę.
Nie mogę zawieść samego siebie, Kacper. Nie mogę.
Dobre, czosnkowe.
<laughs> Ewa, i ty też.
Ale pyszna.
<laughs> Zamknij się już. Jedyną osobą, która mi kibicuje, jest Karol. Karol, dobry P R dla ciebie, tak? Wyświetlenia, Instagram, no no, wiesz jak jest, no, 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 no. Okej, moi drodzy, to jest pięćdziesiąta trzecia godzina, odkąd przestałem jeść. Czuję się całkiem dobrze, nie czuję głodu. Są takie momenty w przeciągu dnia, gdzie czuję duże wahanie nastroju. Raz jest dobrze, raz jest gorzej, przeżywam taki kryzys, ale generalnie jak się to przetrzyma, to jest okej. Właśnie jadę do... do akwaparku. I to będzie naprawdę ciężki dzień. Mam nadzieję, że go przetrwam i nie zemdleję.
Już jest siedemnasta trzydzieści, mija trzecia doba, odkąd przestałem jeść. Co robię w akwaparku? Stwierdziłem, że to może być za proste. Nie no, umówiłem się ze znajomymi, że polecimy sobie do akwaparku. No i w sumie czuję się całkiem w porządku. Właśnie, a jak tobie, Klaudia, smakuje?
To jest tak, jakby anioł smyrał mnie swoim skrzydełkiem przed snem. Utulał mnie do snu.
Wyszedłem już z akwaparku, jest generalnie mega ciężko. Kojarzycie takie uczucie, jak wychodzicie z basenu, jesteście bardzo zmęczeni, to pomnóżcie sobie to uczucie razy cztery. Po prostu k***a. No, no.
Naprawdę nie chcę spróbować jednego.
Nie, naprawdę nie chcę spróbować nawet jednego. Paulina, to jest challenge, to jest wyzwanie.
Jakbyś...
Boczuś, sałateczka, spaghetti, paróweczki, jakaś szyneczka. Dzisiaj ważę siedemdziesiąt jeden sześćdziesiąt, czyli więcej normalnie o kilogram niż dnia wczorajszego. Dlaczego? Ponieważ dużo piję płynów, także trzeba brać wagę z przymrużeniem oka, no bo jeśli piję tak co najmniej trzy cztery litry wody dziennie, no to moja waga może się bardzo wahać. Opracowałem nową technikę polegającą na tym, że wrzucam tableteczki do tej butelki, którą jest wodą gazowaną, i opracowałem technikę, żeby po prostu nie rozlać tego wszędzie. Ja p***dolę!
Oczywiście kurczak panierowany, to chyba Krawcina albo Sylwek chyba robią, albo mrożonka, no tego nie wiemy. No i co, Pekinka.
Mam troszkę tak, że jak go sobie oglądam, jak on sobie wcina, to trochę tak jakbym ja jadł coś smacznego. No dobra, w mojej głowie wydawało się to troszeczkę śmieszniejsze. A teraz przedstawię wam listę moich problemów. Ból głowy, zimne dłonie, wszędzie jest jedzenie, zawroty głowy. Ale, ale, drodzy państwo, są też zalety robienia głodówki. Szybkie chudnięcie, zmniejszone ciśnienie krwi, recykling komórek. Głodówka chroni przed cukrzycą. Tak przynajmniej tutaj napisali. W pewnym momencie głodówki możemy też dojść do euforii głodówkowej, która oznacza to, że ani nie jesteś głodny, ani nie boli cię głowa, ani nie masz żadnych negatywnych objawów, tylko czujesz się dobrze. Wydaje mi się, że ten dzień jest akurat dzisiaj u mnie. Jest zajebiście, jest normalnie, no jest po prostu elegancko. No ani nie czuję się głodny, ani nie czuję się jakiś przygnębiony, ani nie myślę o, nie, o jedzeniu jakoś bardzo. A najgorsze jest to, że chłopaki, no, oni coś knują. Bo w ostatnie dni na pewno mnie zaatakują, bo oni tak teraz nic nie robią, ale w ostatnie dni oni coś przygotują.
Witam serdecznie. Właśnie mija sto dwadzieścia godzin bez jedzenia. To nie było najprostsze, naprawdę. Pierwsze trzy dni były naprawdę trudne. Bolała mnie głowa, chciało mi się cały czas spać, było mi niedobrze, miałem zawroty głowy i było wiele innych nieprzyjemnych skutków ubocznych. Aczkolwiek teraz, gdy już jestem na stu dwudziestu godzinach, czuję się całkiem dobrze.
Ile dni już nie jesz? No weź.
Nie, przestań. Nie, nie będę. Podbiło do mnie już dwóch meneli na przywitanie. Udawałem, że nie znam polskiego.
trzydzieści jeden tickets wygrałam, ale nie działa maszyna. Piona przybita.
Dobra, dobra, chodź, chodź. Rozmawialiśmy sobie o, o tym, co zjem, jak w końcu będę mógł jeść. I mówiłem tam M M M-sy i tak dalej, że zjadłem też pizzę. I nagle Anastazja powiedziała.
Moją ulubioną pizzą jest pizza hawajska.
Żartuję, żartuję. Ja generalnie uważam, że pizza z ananasem może być dobra. Moi kochani, mamy sto dwudziestą ósmą godzinę niejedzenia. Czuję się głodny, zmęczony, w sumie to wyczerpany. I sytuacja robi się coraz bardziej beznadziejna. Podszedłem pod dom, pod którym miałem mieć nocleg. Dzwonię do gościówki i ona odbiera. I mówi, że już klucze wymeldowali. Że piętnaście minut się spóźniłem. Mówię, no proszę pani, no piętnaście minut, nie róbmy afery, no może mnie pani dalej wpuścić. Ona, nie, nie, nie. Może pan zadzwonić na booking, coś tam, coś tam. Dzwoniłem do paru znajomych, no niestety ode mnie nie odbierają w Poznaniu. <laughs> Całe szczęście. W Poznaniu mam pewnego znajomego, największego gangstera. No i jest szef, jest, przyjechał. Przyjechał osobiście.
Siema, Danilo.
Siemano. Pączuś, pizza, ciasto. Już mam coraz większą ochotę i mam taką myśl cały czas w głowie, że ej, dawaj Daniel, nikt się nie dowie. Mówię, no nie, no nie, no nie mogę tego zrobić, po prostu nie czułbym się dobrze sam ze sobą. Nie. Nie, no nie, no nie mogę, nie mogę, po prostu nie mogę zawieść widzów. Nie zrobię tego. Nic nie zjem! Jeszcze pięć dni! Albo cztery, w sumie już jest pierwsza w nocy to. Mój brzuch zaczął wydawać bardzo dziwne dźwięki.
Czemu dostaję jabany, że non stop przyklinasz do kamery?
Jest druga w nocy i zrobiłem pierwszą kupę. Dobra, moi drodzy, no co? Zasypiam w domu w takim razie dzisiaj. Także na osiem godzin będę miał spokój i do zobaczenia jutro.
Lecimy tutaj z naszym poznańskim El Chapo pozałatwiać parę interesów na mieście.
Witam. Welcome.
Dobra, uwaga, jesteśmy tutaj przy kryjówce poznańskiego El Chapo. Także wypiłem kawę. <clears throat> Kawę. Wypiłem kawę. Wypiłem kawę, mam o wiele więcej energii i nie czuję głodu tak bardzo jak przed wypiciem kawy, także kawa jest całkiem dobra. Co, co, smakuje ci pizka?
Mmm, pyszne jest.
Każdy znajomy, od momentu jak zacząłem, to nagle stał się szefem kuchni. Nagle stwierdził, o, wiesz co, zaczniemy gotować, albo ej, chodźmy do restauracji. Chyba zamówię burgera! Jest naprawdę źle, mam potężny kryzys, mój poziom energii jest naprawdę niski. Najlepiej to spotkam się z jakimś specjalistą albo przedzwonię i zapytam się, czy powinienem kontynuować to, czy nie. Przygotowuję w tym momencie pliczki i zaraz mają przyjechać do mnie chłopaki. Dobra, dzwonią do mnie do drzwi.
Cześć Daniel. Cześć.
Cześć chłopaki.
Co jadłeś dzisiaj?
Fajne koszulki chłopaki. Bardzo.
Białe, normalne, nie?
Ale fajnie się pieni.
Myślicie, że mnie złamiecie taką kolą, wy nie wiecie, co ja przeszedłem.
O, człowieku.
Ale cukier.
No, no.
Ja już czuję się lepiej po prostu.
Chłopie, mnie to w ogóle nie rusza. Ja od siedmiu dni wszyscy moi znajomi zamienili się w masterchefów, nie?
Powąchać tylko?
Nic.
Ej, zgubiłem marchewkę.
Zresztą to jest jakaś plot, co to jest za kola, chłopie? Co to jest?
Zgubiłem...
Uuuu. Uuuu.
Opowiadaj, no i jak tam?
Skrzydełka z kurczaczka, Barteczku, łódeczki ziemniaczane z solą wypieczone i picunia z szynką.
Łódeczki ziemniaczane. Mała pizka.
Strasznie mi wzdęło bebech. <laughs> Naprawdę się nażarłem potwornie. Nie wiem, czy to wytrzymam, Daniel.
Bo ja kurde mam nadzieję, że nikt mi żaden w komentarzach nie napisze, że o, ustawiony film, bo ja serio nic nie jem, nie? Dosłownie, ja każdego dnia cierpię.
Dlatego my znamy prawdę, Daniel, nie jadłeś.
Ale za to wiem, kto jadł. Bartecek, no.
Nie no, zaczyna się znowu.
Nie, ja już nie mogę.
Przez chwilę było normalnie, no przez chwilę było normalnie.
Nabrałem siły znowu.
Dobra, generalnie to mam dość dzisiejszego dnia i naprawdę chcę go przeskipować, ale chłopaki napisali, że mam dla mnie, mają dla mnie niespodziankę. No i zobaczymy, co tym razem przygotowali. Nie tym razem. Nie jadłem nic od dwustu trzynastu godzin i właśnie biegnę jeden kilometr. O. Dobra, udało mi się przebiec kilometr. Oddechowo, bez problemu. Jeśli chodzi o zmęczenie mięśni, czuję się, jakbym przebiegł pięć kilometrów. Następne ćwiczenie, płaska. Zaczynamy od dwudziestu kilo, czyli samego gryfu.
Uwaga, druga seria trzydzieści kilo. Lecimy teraz z czterdziestoma kilo. A teraz lecimy pięćdziesiąt kilo. No to co? sześćdziesiąt kilo, ale tym razem na cztery powtórzenia. Jeśli zasłabnę, to musisz odłożyć spokojnie kamerę, żeby jej nie zepsuć, a później mi pomóc.
siedemdziesiąt kilogramów. Będziecie patrzeć na moją dupkę, bo go będę asekurował.
Dobrze, moi kochani. Spodziewałem się, że będzie trochę gorzej, ale fizycznie jakoś nie ma zbyt dużej różnicy w tym momencie, chyba że chodzi o energię. Na pewno mam mniej, mniej mi się chce i o wiele szybciej męczą się mięśnie. Moi drodzy, jest poniedziałek, jest dziesiąty dzień tego wyzwania. Godzina siedemnasta osiem, co oznacza, że dokładnie za dwadzieścia dwie minuty będę mógł znów jeść. Nie mogłem się doczekać tego dnia od początku tego wyzwania. Była naprawdę żmudna i ciężka do przejścia droga i naprawdę współczuję wszystkim ludziom, którzy muszą być na głodówce ze względów zdrowotnych. Na ten moment moje ciało zmieniło się w ten sposób. Od rozpoczęcia wyzwania schudłem aż siedem kilogramów, a jak jesteś ciekawy szczegółowej analizy składu mojego ciała, to będzie ona na moim Instagramie. Zaraz idę do chłopaków. Chłopaki mi coś przygotowali. Zaraz będzie mój pierwszy posiłek. Wreszcie. Kurwa. Wchodzę. Chłopaki. Wchodzę do środka. Wow. No, moglibyście tak częściej mnie witać na pewno.
Zapraszam serdecznie, ja od pana wezmę wszystkie bagaże. Coś miał coś. Proszę jeszcze nie ruszać swojego posiłku. Dosłownie za minutę będzie...
Czy nie?
Już jest trzydzieści. Danielu, jesteś gotowy? Będziesz mógł teraz to włożyć do ust.
Jestem gotowy. Wow!
Ziemniakami.
Warzywa z kaszą i ziemniakami. To moje ulubione. Ej, no jakby... Nie będę płakał na kamerze, ale to wygląda naprawdę niesamowicie, nie?
Tutaj jeszcze świeżo wyciskany sok z jabłek, mandarynek, liczi, ananasa, marakui, owoca Kambodży.
Bardzo doceniam, że tutaj tak zostałem ugoszczony. Dziękuję Sandro, również też za kamery. Niestety nie można po głodóweczce od razu wpieprzać ile się chce. Trzeba niestety delikatnie. To co? Smacznego.
Smacznego.
Mm. W sumie to się już najadłem.
Właśnie tak myśleliśmy.